Cześć boginie, chciałem się z wami dzisiaj przywitać w tym jakby nowym semestrze Kwantumowego Klubu i podzielić się z wami taką konstatacją, która dzisiaj mnie naszła przy pisaniu dla was nowego artykułu o szczęściu. Jest on dostępny na blogu, także zachęcam bardzo do przeczytania go. Traktuje on o szczęściu, o tym, jak je osiągnąć, jak nie dać się wytriggerować, jak zrobić, żeby to życie było trochę lepsze, jak sobie radzić z trudnymi sytuacjami. Jest tam kilka metod opisanych też i technik, jak sobie radzić. I teraz dziś rano, jak właśnie kończyłem pisać ten artykuł, on jest w ogóle zainspirowany życiem, działalnością, wykładami, książkami takiego delikwenta, który się nazywa Mo Gawdat. To jest świetny człowiek i napisał przecudowną książkę Scary Smart. Polecam ją, jeżeli ktoś nie czytał. Ona traktuje o tym, jak nasze życie się zmieni w trakcie jakby ery AI. On się zajmował rozwojem czegoś takiego, co się nazywało Google X. Był tam CBO, czyli Chief Business Officer. On pracował jakby w tej fabryce marzeń, bo to jest taki trochę niesławny oddział Google'a i zajmował się tam cutting edge'owymi rozwiązaniami technologicznymi, między innymi DeepMindem. W książce opisuje w sumie naszą teraźniejszość i lekką przyszłość, jak sztuczna inteligencja nas zmieni, jakie perspektywy, jak powinniśmy podchodzić do jej szkolenia. On przedstawia bardzo fajną taką koncepcję, że powinniśmy traktować sztuczną inteligencję i jej rozwój jak rozwój dziecka. To jest fascynująca książka, więc jakby bardzo zachęcam do przeczytania jej. Ale ona zostawi was z niesamowitymi pytaniami do rozważenia. Ale wracając do jakby poranka z życia QRS-u, czyli tego pisania artykułu, w trakcie jego pisania napisał do nas na QRS-a niejaki Hieronim i zarzucił nam manipulację ludźmi, co fascynujące. Całą rozmowę mogę udostępnić, bo jest ona jakby ciekawym dowodem na to, że nie był w stanie przedstawić, jak i dlaczego rzekomo manipulujemy wami. I zadał fundamentalne i zaczepne pytanie, które jakby trochę definiuje ten przekaz. Przeczytam je, bo ono jest istotne w tym dyskursie. Dzień dobry, serdecznie proszę o wyjaśnienie, czym jest quantum reality, kwantowa rzeczywistość. Co oznacza, że rzeczywistość jest kwantowa? Dziękuję z góry za odpowiedź. Niewinne pytanie, grzeczne i ten. Dla mnie ogólnie fizyka, matematyka jest konikiem. Jestem geekiem, szczególnie jeżeli chodzi o tą najnowszą fizykę.
I opowiedziałem mu o wszystkim, jakby o naszych intencjach, jak łączymy najnowsze jakby osiągnięcia nauki, czy to jest psychologia rozwoju, czy to jest fizyka, z tym, jak tworzymy nasze programy, jak rozwijamy się, jak zdefiniowaliśmy cztery poziomy rozwoju świadomości. I wrzuciłem mu taki koncept pod rozwagę, że tak naprawdę współczesna fizyka nie do końca wie, czym jest przestrzeń i czas. I teraz ta fundamentalna niewiedza nasza, poza tym, że po newtonowsku jesteśmy w stanie zdefiniować, czym jest przestrzeń, to są badania z 2023 roku, z 2024, to są najnowsze badania jakby, że tak naprawdę przestrzeń i czas wynikają z warstwy, która jest jakby troszeczkę pod spodem, z tego właśnie splątania kwantowego. To są badania na przykład Joana McCallana z Institute for Advanced Study w Princeton. To jest jeden z najwybitniejszych przy okazji fizyków teoretycznych naszych czasów. On zaproponował razem z Suskindem, że splątanie kwantowe i struktura czasoprzestrzeni, czyli to, co postrzegamy jakby jako naszą rzeczywistość, są ze sobą fundamentalnie powiązane. Susskind znowu, to jest gość, naukowiec ze Stanford University. On jest pionierem w dziedzinie łączenia teorii fizyki kwantowej z grawitacją i on pokazuje, jak grawitacja i mechanika kwantowa nie są ze sobą sprzeczne, tylko wręcz przeciwnie, jedno wynika z drugiego i że są ze sobą bardzo głęboko powiązane. Dobra, ale tych prac jest jakby bardzo dużo, więc kolejna świetna jest praca Hiroshiego Oguri. On opublikował pracę, która pokazuje, jak czasoprzestrzeń, znowu ta nasza rzeczywistość, może wynikać albo wręcz łączyć się, wyłaniać się ze splątania kwantowego. I to są niesamowite, bardzo ciekawe podwaliny do tych fundamentalnych teorii. Ale jakby wracając do poranka z życia QRS, w tej konwersacji chciałem zostawić Hieronima z nową wiedzą, dlaczego tego jeszcze wszystkiego nie rozumiemy, dlaczego nie jest to dla nas oczywiste, że coś wynika z czegoś i jak ta nasza rzeczywistość jest uformowana. Napisałem przy okazji taki lekko kontrowersyjny artykuł, który jakby jest podwaliną do próby wytłumaczenia logicznemu umysłowi, jak wygląda nasze życie w kontekście życia w symulacji. Poleciłem mu sprawdzenie też setek historii transformacji, których doświadczamy, których jesteśmy jakby świadkami, prowadząc was na tej drodze do samopoznania się, do pracy nad sobą, które są przecudowne. To są setki przepięknych historii, które część z nich mamy opublikowanych, część jest jakby bardziej prywatna, więc ich nie publikujemy.
I to, jak cudownie zmienia się wasze życie, jak cudownie zaczniecie pracować nad sobą i budzicie się z tego snu. Hieronim mnie zablokował, ale to jest jakby, cóż, nazywał te wszystkie historie transformacji anegdotycznymi dowodami. Więc cóż, no, dla mnie są to cudowne, cudowne historie transformacji żyjących ludzi, was. I chciałem go zostawić z takim pytaniem. Nie wiem, czy to był przypadek, że on akurat nie napisał w trakcie, kiedy ja pisałem artykuł o szczęściu. Chciałem go zostawić z pytaniem, czy sposób, w jaki on żyje i działa, przynosi szczęście jemu i innym. Bo tak naprawdę ostatecznie w życiu właśnie o to chodzi, żeby być szczęśliwym, nie bywać, tylko być szczęśliwym. Oglądajcie sobie live'a, FK na ten temat mówiła, bo to jest świetny live. Jak to ten. Dobra, chyba się rozwlekłem troszeczkę za dużo, ale polecam ten artykuł odnośnie szczęścia. To jest takie małe zadanie domowe dla was, boginie, żebyście sobie przeczytały ten artykuł. Nazwisko warte zapamiętania, Mo Gawdat, buziaki, pa. Jeszcze raz witamy.